Powiem Ci coś kontrowersyjnego. Zmęczenie kosztuje Ciebie więcej niż jakakolwiek inwestycja w Twój rozwój. Masz firmę, która świetnie zarabia, ale zysk nie jest taki, jak powinien? Czujesz, że rośniesz, ale coraz trudniej o lekkość i spokój? Ten podcast jest dla Ciebie, jeśli prowadzisz firmę z ładnymi obrotami, ale chcesz czegoś więcej. Przewidywalności, wzrostu zysku i przestrzeni dla siebie. Nazywam się Anna Kupisz, jestem ekonomistką, psychologiem, strategiem finansowym. Pracuję z kobietami, które chcą podejmować decyzje biznesowe w oparciu o liczby, ale wiedzą, że same liczby nie wystarczą. Bo za strategiami stoją przekonania, za decyzjami paradygmaty myślenia, a za brakiem wdrożenia wewnętrzne blokady, lęki i schematy, które często sabotują rozwój. Dlatego w tym podcaście łączę twarde liczby z miękką transformacją. Będziemy mówić o strategii, cenach i segmentach klienta, ale też o tym, co niewidzialne, jak lekkość, intencja, poczucie wpływu i wewnętrzna zgoda na sukces. To przestrzeń, w której możesz odkodować siebie i zbudować biznes, który nie tylko działa, ale naprawdę cię niesie. Zostań ze mną. Zaczynamy. Cześć, witam cię serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Firma jest kobietą. Z tej strony Ania Kupisz i dzisiaj chciałabym z tobą porozmawiać na temat, który gdy naprawdę go poczujesz, zmienia absolutnie wszystko w prowadzeniu biznesu. Tak przynajmniej było ze mną. To temat, który jest jednocześnie najbardziej wyśmiewany, bagatelizowany i absolutnie kluczowy dla rozwoju twojej firmy. O czym mowa? <laughs> Chodzi mi o luksus, ale nie ten instagramowy, nie ten migoczący złotem, nie ten z filtrami. Chodzi o luksus, który jest regeneracją. Luksus pojmowany jako równowaga, luksus jako powrót do własnego ciała. I chcę, żebyś dzisiaj zobaczyła, jak ten luksus, ten prawdziwy, nie jest nagrodą za sukces, tylko warunkiem, żebyś mogła ten sukces w ogóle osiągnąć, utrzymać i z lekkością nieść, zamiast dźwigać, bez utraty siebie. A zatem zacznijmy od czegoś brutalnie szczerego. Większość kobiet, które prowadzą firmy, jest chronicznie zmęczona. Jestem przekonana, że to widzisz i może sama właśnie się do tych kobiet zaliczasz. Zmęczenie stało się normą, codziennym tlenem, rytmem działania i co najgorsze, wiele z nas nauczyło się je ignorować. Ale zmęczenie nie jest neutralne, zmęczenie ma swoją cenę. Kiedy ciało jest niewypoczęte, twoje decyzje są mikroreakcjami, nie strategią. Sprzedaż staje się napięciem. Tworzenie treści staje się gigantycznym wysiłkiem. Projekty już nie są możliwością, stają się zagrożeniem. Twoje ciało nie chce ryzyka, zmęczone ciało nie chce zmiany, zmęczone ciało nie chce widoczności i wtedy bardzo łatwo jest pomylić intuicję z lękiem, spokój z wyczerpaniem, a nie teraz z nigdy.
Właśnie dlatego mówię, twoja firma potrzebuje ciebie wypoczętej dużo bardziej niż tej ciebie perfekcyjnej czy ambitnej. I kiedy mówię o luksusie, mam na myśli coś niezwykle konkretnego. Bo w rzeczywistości luksus jest niczym innym dzisiaj jak narzędziem biznesowym, bo ten luksus to spokojny oddech, to powolniejsze poranki, to ciało, które ma czas się rozmrozić, to jest ten miękki brzuch, to jest ten wyregulowany system nerwowy, ta chwila ciszy bez telefonu, masaż, który naprawdę zmienia sen, który wraca ciebie tobie. To luksus bycia w sobie, a nie obok siebie. I tu zaczyna się cała magia, o której tak mało się mówi w biznesie. Bo kiedy system nerwowy jest spokojny, ty jesteś strategiczna, jesteś obecna, jesteś twórcza, jesteś nieporównywalnie bardziej skuteczna. Wtedy widzisz rozwiązania, których wcześniej naprawdę nie widziałaś. Wtedy twoje ceny są odważniejsze. Tak, masz odwagę mówić te ceny, które wychodzą ci z wyliczeń. Wtedy rozmowy sprzedażowe są lekkie. Wtedy klient czuje twoją pewność, a nie twój przymus. Bo widzisz, spokój jest wyczuwalny, dokładnie tak samo jak napięcie. A luksus w związku z tym, o którym mówię, jest narzędziem skuteczności w biznesie, a nie jego dekoracją. A zatem dam ci coś, co może warto byłoby, czy chciałabym, żebyś przyjęła jako myśl przewodnią na cały następny tydzień. Zmęczenie obniża twój poziom przytomności, obecności, świadomości. Spokój, spokój go podnosi. I to jest strategiczna przewaga w biznesie, o której <laughs> absolutnie nikt nie mówi. I teraz ta przytomność, ta obecność, ta świadomość jest najważniejszą walutą, jaką masz jako liderka, jako przedsiębiorczyni, jako właścicielka biznesu, bo w tej przytomności nie podejmujesz decyzji z lęku, nie wpadasz w przetrwanie, nie próbujesz odrabiać zaległości energią, widzisz liczby, widzisz ludzi, widzisz siebie. Dlatego kobiety, które zaczynają traktować ten luksus jako fundament, nagle widzą wzrosty. Ich firmy faktycznie zaczynają oddychać, ich sprzedaż zaczyna płynąć, ich klienci czują inną jakość przebywania z nimi, bo luksus, luksus to regulacja, a regulacja to obecność, a obecność to skuteczność. To prosta, ale potężna matematyka, no powiedziałabym bardziej energetyczno-strategiczna niż sama strategiczna. Ale widzisz, co jest ważne? Ważne jest to, że ten spokój nie wydarza się sam. I to jest właśnie całe sedno sprawy, bo wiele kobiet słyszy, musisz się wyciszyć, zwolnić, zadbać o siebie, ale nikt nie mówi jak. To wyciszanie nie wydarza się samo z siebie. Potrzebujesz pozwolić sobie wejść w przestrzeń, w której jeśli sama nie jesteś w stanie, to ktoś cię poprowadzi głębiej niż twoje myśli.
Potrzebujesz uczyć się zanurzać w inne stany niż te, które twój układ nerwowy zna od lat. Bo tak, bo to wyciszanie, to zwalnianie, to zadbanie o siebie to jest proces. To jest proces rozmrażania ciała, pracy z powięzią, pracy ze świadomością, regulowania oddechu, uspójnienia tożsamości, powolnego osadzania się w sobie, odklejenia się od wahadeł presji, produktywności, odpowiedzialności za cały świat. To jest wejście w rytm, w którym twój biznes zaczyna być przedłużeniem twojego spokoju, a nie twojej walki. A zatem przestrzeń, w której będziesz uczyć się krok po kroku prowadzić firmy po nowemu, z innego miejsca w ciele, z innego miejsca świadomości. Bo kiedy pracujesz z ciałem i świadomością równolegle, dzieje się coś bardzo konkretnego. Twoje decyzje stają się czystsze. Nie z chaosu, nie z przetrwania, nie z dopaminy, ale wynikają z jasności. Twoja sprzedaż staje się spokojniejsza. Nie ma w niej już napięcia, nie ma ciśnienia, nie ma desperacji. Jeśli mam być szczera, to nie ma nawet w niej determinacji. No, najnormalniej w świecie Twoje produkty i usługi stają się naturalnym wyborem Twojego klienta. Twoje projekty stają się stabilniejsze. Nie zrywają się, nie przepalają, nie uciekają w niebyt, nie ma gaszenia pożarów. Wraca Twoja kreatywność. I to ta prawdziwa, nie ta, która jest powierzchowną, która tak naprawdę jest jeszcze jednym kawałkiem, który ma rozproszyć uwagę. Nie. Wraca ta piękna kreatywność, która widzi nowe możliwości w biznesie i możliwości ich wykorzystania. Bo ciało w regulacji jest twórcze. To jest powód, dla którego mówię, luksus to warunek skuteczności. To nie zachcianka, nie fanaberia, to warunek. I przypomnijmy, luksus postrzegany jako regeneracja, luksus jako odpoczynek. Ten luksus to nic innego jak przewaga w biznesie, a nie zachcianka. A zatem zostawię Cię dzisiaj z taką myślą. Daj sobie prawo do regeneracji. Nie po to, by mieć siłę pracować więcej, tylko po to, by żyć lepiej. A kiedy Ty żyjesz z poziomu spokoju, Twój biznes natychmiast to podchwytuje. No a jeśli wiesz, czujesz, że to jest ten moment, w którym chcesz wejść głębiej w proces, w którym Twoje ciało i Twoja świadomość uczą się nowego rytmu, to po prostu zostań blisko. Będę Cię prowadzić i w podcaście, i w moim newsletterze. No i co? Do usłyszenia w kolejnym odcinku.